I okaże się, twój syn, twój mały chłopiec. Mają, czy, czy ty wiesz, że te słuki dwie po wodzie będą krocieć? Czy ty wiesz, że to mała wód powstrzyma wier? wielki wiatr? Że dała życie temu, kto to? Wróci wzrok ślepemu, Marią. Czy ty wiesz, że twój synek ma wybawić nas od złego? Czy ty wiesz, że twój chłopiec już niebiańskie ścieżki zna Że patrząc w jego oczy na świecie? czy ty wiesz Mario czy ślepe Czy ty wiesz, kim naprawdę jest, maleńki twój bohater? Maju, czy ty wiesz, że pewnego dnia orządzić będzie światem? Czy ty wiesz, że to właśnie on, pokona się Dziecko śpiące w tych ramionach.